Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.10.2 moda, który się nazywa Railcraft i dodaje nam możliwość rozbudowywania naszych linii kolejowych, dodawania różnych wagoników, różnych możliwości tych wagoników. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać plik z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Railcraft pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu jesteśmy na stronie opisowej. Tutaj różne właśnie ciekawe ciekawostki możecie sobie poczytać. No, nas interesuje strona z pobieraniem plików, zatem klikamy tutaj na zakładkę Files. Jesteśmy przeniesieni wtedy na taką stronę, gdzie szukamy wersji Minecraft 1.10.2. Jak widzicie, jest tutaj parę, wszystkie są w wersji beta, zatem pobieramy najświeższą. Mam nadzieję, że dojdzie kiedyś do tego, że będzie już wersja release, to wtedy oczywiście pobieramy najświeższą release. A tymczasem pobieramy najświeższą betę, zatem klikamy tutaj na strzałeczkę w dół i stąd pobieramy plik. Jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.10.2. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.10.2, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 905, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 905 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.10.2. I uwaga, w filmiku 905 ja instaluję Forge'a z końcówką 2006, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. W momencie, kiedy nagrywam ten filmik, wersja rekomendowana ma numer końcówki 2099 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda.
Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.10.2 i ten folder .minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj, w folderze mods jest zainstalowane, zamykamy i uruchamiamy launcher. Czekamy, aż nam wszystko się pouruchamia. Tak jak wspominałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 2099. Klikamy play i czekamy, aż się pojawi strona z logo Mojanga i dopiero potem strona startowa. Także chwilę to zajmie, musimy się uzbroić w cierpliwość. O, już się pokazuje strona z logo Mojanga i teraz właśnie wszystkie nam pliki, które są w folderze mods, się tutaj instalują. Jak znikną te czerwone paseczki, to wtedy się pojawi strona startowa. A to był mój telefon. On się odzywa zawsze w nieodpowiednich momentach. No i za moment chyba już będzie strona startowa. Chyba już się wszystko poinstalowało. A jednak jeszcze musimy trochę poczekać. No ale teraz to już chyba raz, dwa, trzy. A jednak jeszcze nie. Ale teraz już tak. Ok, wchodzimy w zakładkę Mods i gdzieś tutaj będzie Railcraft jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. Oczywiście moglibyśmy stworzyć nowy świat, bo tutaj chyba są jakieś 2 czy 3 nowe rudy, zatem żeby je znaleźć, to najlepiej stworzyć sobie nowy świat. No a jak nie, no to oczywiście na tym starym świecie też one się znajdą, ale w tych miejscach, gdzie nas jeszcze nie było. Ok, wchodzimy w E jak ekwipunek i co my tutaj mamy? Mamy tutaj mnóstwo różnych właśnie torów do przygotowania. Tu mamy parę wodną, kreozot, mamy też takie tory są ciekawe.
One służą do różnych rzeczy. Trzymam nad tym strzałkę, klikam R jak robak. No i takie tory się buduje w taki sposób, że takie coś i takie coś, a to się buduje tak. O, proszę, smycz trzeba mieć i takie różne rzeczy, a to się buduje tak. Samorodek żelaza, a samorodek żelaza oczywiście pochodzi z żelaza. No i tutaj mamy, o, tutaj są te nowe rudy. Ubiedzona, <laughs> biedna ruda żelaza, złota, kopru, tin to jest co? Aluminium? Nie, aluminium to jest aluminium. Cyna, lit to jest, <laughs> nie pamiętam, srebro. No także jak widzicie tutaj doszły nam różne właśnie rudy, o, ruda siarki, saletry, ciemny diament, ciemny emerald i lapis lazuli, to one chyba występują w Netherze. Tuner gwizdu jest i takie tam różne rzeczy. Co tutaj jest? No różne różności. Także wszystkiego też jak się używa i tak dalej dowiecie się właśnie z tej strony, z której się pobierało moda. Tam chyba jest jakaś Wikipedia, coś takiego, także sobie zobaczcie wszystko. Maszyna drążąca, tak ją się buduje, blok stali, a stal się buduje ze sztabek stali, a sztabki stali się robi poprzez wypalenie bodajże w piecu takim gdzieś tutaj jest. To wszystkiego się dowiecie właśnie tam na tamtej stronie. Także jak widzicie, mod działa, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jak jeszcze chcecie poradniki, oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L L L.